Przeszło 7 lat temu zaczęłam modlić się razem z moją mamą o to, żebyśmy mogły przeprowadzić się do innego mieszkania razem z moim tatą, z naszymi psami. Mieszkanie, w którym wtedy mieszkałyśmy, to była stara kamienica, przeszło 120-metrowa. Bardzo duża powierzchnia do ogrzania, do wysprzątania. Ten metraż był po prostu dla nas za duży już w pewnym momencie. A też to mieszkanie ogrzewaliśmy węglem, więc mój tata po pracy, po tym jak wracał ze straży pożarnej, bo był strażakiem, przynosił z piwnicy wiele wiader węgla, więc po prostu prawie codziennie dźwigał. I w pewnym momencie to już się stało bardzo uciążliwe. I trochę z mamą zaczęłyśmy myśleć o tym, że chciałybyśmy czegoś lepszego, że takie wejście do mieszkania, w którym jest ciepło, gdzie jest miejskie ogrzewanie, byłoby po prostu luksusem. I zaczęłyśmy się o to modlić, ponieważ mój tata nie chciał słyszeć o przeprowadzce, ponieważ w tej kamienicy 2 piętra wyżej było to mieszkanie, w którym on się wychował ze swoją rodziną, więc miał duży sentyment. I na początku rozmowy z nim na temat w ogóle tematu przeprowadzki kończyły się kłótnią za każdym razem, bo on nie chciał po prostu o tym słyszeć. I zaczęłyśmy się właśnie z mamą modlić. Modliłyśmy się równo rok i po tym roku mój tata był tą osobą z naszej trójki, która była najbardziej entuzjastycznie nastawiona do tej przeprowadzki. Wcześniej, gdy mama mu na przykład pokazywała jakieś ogłoszenia mieszkań w naszym mieście, to zaczynała się kłótnia. Więc nie było mowy, żeby nawet porozmawiać o tym spokojnie. No i stało się tak, że właśnie po tym roku modlitwy wspólnej, bo mama też się modliła, mój tata zmienił zdanie i wymodliliśmy to mieszkanie. I ciekawe jest to, że ja poprosiłam Pana Boga o bardzo konkretne mieszkanie dla naszej rodziny i On tej modlitwy naprawdę wysłuchał i wysłuchał we wszystkich szczegółach. I kiedy wprowadziliśmy się do tego mieszkania, ja wyciągnęłam tą listę, bo ja kiedyś napisałam po prostu do Pana Boga list, taką listę dosłownie z wszystkimi tymi szczegółami, jakie ma być to mieszkanie. I kiedy przeczytałam ją wtedy, już po wprowadzce do tego mieszkania, zobaczyłam właśnie, że każdy szczegół się zgadza, że Pan Bóg wysłuchał tej modlitwy naprawdę takiej bardzo szczegółowej. I że to, co było w moim sercu, co było dla mnie ważne, dla mnie i moich bliskich, to również było ważne dla Pana Boga.